Ja, Hemorissa, ukradkiem zbliżam się w tłumie, chcę dotknąć twojej szaty i nie dotykam. Ja, Zacheusz, niezdarnie wspinam się na, sykom, na sykomorę, chcę cię zobaczyć choć z daleka. I zanim się przybliżysz, uciekam. Ja, Magdalena, naczynie pełne łez, stoję za progiem, chcę obmyć twoje stopy. I nie mogę. Boję się. I tylko wtedy, kiedy posyłasz po mnie człowieka, tylko wtedy ja, Tomasz, ośmielam się wierzyć, że mnie kochasz.